O!
Um.
Chyba jest z tym.
Tam już gra jako S C P chyba, bo się podekscytował.
Dzień dobry, poruczniku.
O, witam.
Dzień dobry, poruczniku.
Jestem szefem ochrony i jest pięknie.
<laughs>
Już lepiej być nie mogło.
O, jestem od razu przy wyjściu. Ha.
O, no dobra, no to możemy iść do wyjścia.
Halo.
Tylko cię znajdę może.
Ale ja już idę do tego, do Heavy.
Seven experiencing multiple container breaches.
Okej.
We advise all personnel to seek shelter and wait for the mobile task force unit to secure the facility.
Obawiam się, że są ptaszkami ciekawymi.
Light and surface containment zone will be decontaminated in ten minutes.
Ptaszki? No to jak są ptaszki, to w sumie przypał trochę.
Ptaszki w lejcie zaczynają.
Znaczy no w teorii tak, ale one mają windę do heavy zaraz obok, więc...
Okej.
Więc to ich nie powstrzyma. No ptaszki trzeba trzymać no po prostu daleko i tyle. Dobra, mam jakąś ultra M K. Jakąś potężną i P dziewięćdziesiąt. Hmm.
Jaka to jest lepsze? Chyba to jest lepsze.
Słyszałem windę w heavy, więc uważaj.
Słyszę, słyszę ich. Są ptaszki.
No to uważaj tam.
Są tu.
Ja jestem niedaleko wyjścia, bo słyszałem tą windę. No tak niedaleko wyjścia, że aż się wróciłem gdzieś.
No jestem na kucaka, stoję.
W entrance'ie są gdzieś.
No właśnie możliwe, że przyszli przez moje przejście, bo ja ciągle słyszę pip, pip tego mojego przejścia, wyjścia. Pip, pip, więc nie wiem, chyba się kręcą albo nie wiem co robią.
Ja też słyszę, oni gdzieś tu są jak nic.
No są tu, a ja tutaj jestem dosłownie obok. Tylko się kuc, tylko kucam sobie. O, są tu, chodzą tu. Słyszę. Dosłownie są przy mnie.
No to one wróciły do heavy jakby co.
Są przy mnie, tak, wiem, są w chemii. Przeszły przeze mnie. Przeszły przeze mnie, nie zauważyli mnie. Ty przechodzisz?
No właśnie miałem taki plan, ale się zablokowałem. Ta, przeszedłem.
Słyszę checkpointa drugiego, to ty? Mikulia?
Nie, nie. Ja strzeliłam.
Okej, a ty jesteś przy zbrojowni.
Ja strzeliłam, tak.
No to otwórzmy to. Chodź, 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 bo oni tu zaraz przyjdą.
Tak, dobra.
Tutaj jesteśmy bezpieczni w miarę. To weź kucnij, kucnij, żeby nas nie widzieli.
Są za ścianą.
No, oni są tutaj dosłownie.
O tu. Ale spoceńcy.
Nie, co robimy?
No chyba strzelę granat? A masz jakiś granat? Może granatem i strzelamy?
E, mam granat.
Może jolo robimy?
Dobra, to chodźmy.
No nie ma co chyba, wiesz.
Tylko że musimy zamknąć za nami drzwi.
Dobra.
O!
Są?
Klasa D, uważaj, uważaj, ma broń.
Kurde.
O kurde, dobra. Wracamy do armory, chodź. Gdzie są te drzwi? Dobra, mam drzwi, chodź.
Jestem.
Dobra, zamknąłem je chyba. O. <laughs> Gdzie to jest latarka jakaś? Masz tu latarkę gdzieś jakąś? Ja próbuję znaleźć, ale... O! O, masz latarkę, dobra. Weź mi poświeć, może ja też znajdę jedną. Mam night vision tutaj, dobra. O, dobra, widzę. Ty to w sumie, jak ja mam night vision, to ja w sumie mógłbym wyjść tam. Nie, dla ciebie to nie ma żadnego night vision? Hmm, no może jest na zewnątrz.
Chyba nie. Czemu moja latarka nie świeci w ogóle?
Świeci. Oj, są tu, są tu, uważaj.
Widzę, są. A!
<laughs> O, nie, proszę, mam nadzieję, że oni nie mogą rozbić tej szyby.
Nie, nie mogą. Im w dupę.
Czekaj, jestem ciekaw, czy mogę im w łeb strzelić. Ta, mogę. Dostała.
Strzelaj w nich. Trudno.
Oni będą tu stali w wieczność.
Tylko nie wiem, czy... O, światło.
O, rzuciła moc. Wiesz co, ja bym do nich nie strzelał, bo oni się regenerują po pewnym momencie, więc...
No trudno, nie mam i tak nic do stracenia.
Nie, no jak nie masz amunicji, masz do stracenia na później. Może stąd pójdą, bo będą klasę D szukać.
Nie, nieskończona amunicja. Co ty.
Czekaj, otw... Czekaj, bo...
Nie, nadal tam są, oni kampią. No, kamperzy.
O, uderzył mnie, uderzył mnie. Masz... Tu nie ma apteczek żadnych, z tego co widzę. Lipa.
Warning, surface containment zone decontamination.
Chyba nie ironicznie musimy poczekać, czy oni stąd pójdą po prostu.
No dobra, ale jak może ktoś usłyszy strzały, to przyjdzie tutaj.
Wiesz co, bo ja bym poszedł po heala, ale...
Ja mam jakiegoś heala. Ja mam dwa heala. O,
Czekaj, oni się tam biją, to ja tutaj wezmę na szybko heal.
o nie!
Zamknąłem komuś drzwi, to był naukowiec? Ale nie, on i tak umarł, zanim doszedł do nich, dobra, to nieważne.
Umarł, umarł.
Powiem ci, nieciekawa ta sytuacja się dzieje. Jaką on miał kartę ten naukowiec? E, widzisz może jaką on kartę miał? Czy tak średnio?
Nie. Nie wiem.
Nie, stąd nie widać. A, a szkoda, bo byśmy mogli mu zabrać, jakby miał jakąś dobrą. Uważaj, bo oni cię też pewnie przez ścianę mogą uderzyć.
Ale ma amunicję jakąś, ale ma amunicję i... Nie wiem, ma amunicję i granata jednego.
No to na pewno, no, to widać.
Dobra, granat.
No nie, no nie ma co tam wychodzić. Bez, czekaj, chyba że flesza im rzucimy. No to ewentualnie, ale to tak...
Ja bym... Poczekaj, najpierw muszę wystrzelać jeszcze ich tak, żeby mieli przynajmniej trochę mniej życia.
Uważaj, bo oni cię uderzą przez to.
A ja ich uderzę.
No ale nie, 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 bo ty jakby... Oni muszą podejść, tak to jak ty stoisz przy szybie.
No niech ktoś przyjdzie, to jakieś wsparcie.
O, i mamy jedną w środku. Dobra, rzuć granat tutaj. No to już nic nie stracimy. Ale nie taki granat, ja nic nie widzę. No, no i zabiłem się.
Ja nie mam innego...
<laughs>
Ja nie mam innego granatu.
Ale, ale gówno. Kurwa mnie już to.
Hello, tak.
Nie mogę dostać nic normalnego. Żadnego S C P K. Nic nie mogę dostać.
O, naukowiec to akurat faktycznie gówno.
Site forty-seven experiencing multiple Keter-level containment breaches.
Nie ma.
We advise all personnel to seek shelter and wait for the mobile task force unit to secure the facility.
O, ale tutaj...
Light and service containment zone will be decontaminated in ten minutes.
O Jezu, to przez to, że nie mam ogrzewania, widzowie, do tego. Dobra. Mm. A jakbym coś słyszała?
<laughs> No chyba lepiej biegał z żabki.
Co?
<laughs>
O nie,
Nie, jakoś to inaczej. Klucz, klucz francuski, z klucza francuskiego mu najebałem.
O nie!
<laughs>
A to przykre.
No, smutno musi być.
O nie! Obserwator! O nie! Mongo to jest! Proszę, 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 Mongo, nie! O nie, mrugacz jest, mrugacz jest, proszę, mrugacz nie!
No to uciekaj od niego, a nie.
Mrugacz.
Ja widzę same martwe ciała w lajcie.
Dzień dobry.
Siema. Czemu wy tak poginęliście?
Ale w ogóle świąteczny vibe. No jak to czemu? Ja byłam sobie naukowcem bezbronnym, a Mongo jest mrugaczem i sobie zamrugał na mnie i umarłam.
A ja znalazłem naukowca, strzelam do niego.
Sobie zamrugał.
Widzieliście ten w ogóle świąteczny vibe tutaj?
No.
Te prezenty,
Ej, no nie, stój, nie strzelaj!
Tak.
lampki.
Ja idę
Ale fajnie.
Tak.
do...
W ogóle nie czujecie magii świąt. O S C P, Mongo.
Chodź, Mikulia.
No dobra.
Nie, no ładne są tutaj święta.
No, dziękuję Given, że Jak powiedziałaś, Wixa i A B są ze dwóch w toalecie, więc musimy niestety radzić sobie sami.
Mhm.
Tak, poszli razem.
O, to jest kontrola bagażowa.
No nie, no znowu go słyszę.
<laughs> I... A gdzie jest ten spocongo?
No on jest w heavy gdzieś ze mną.
Co go?
Heavy? O Jezu, to musimy teraz znaleźć wyjście.
Tak, bo słyszę jak tutaj szura i szura i szura i szura.
Gdzie jest wyjście?
Witam.
Witam.
On tylko szura i szura i szura.
Gdzie jest wyjście, Gremlin? Ja się tu gubię.
Widzę, że Wiktor też sobie poszła.
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. Tak, Wixa poszła.
Dobra.
Tędy Mikulia chyba. A nie, tutaj są szafki.
A nie tędy? O, gate B, A. To nie, to, to nie, to nie. O, a tu?
Mam go.
Co wy robicie?
Szukamy wyjścia z entrance'u.
Tak. Z...
O dobra, znalazłam. W sensie jest
Gdzie go
Dobra, jest.
idę
masz?
No.
powoli.
Gdzie go masz? G B N.
No, a, no już gówno, nie mam.
<laughs> Już go nie ma, słyszeliście.
Ale w heavy. Jest, jestem...
Ja nie wiem. O. Jest tam?
O, dobra. Nie, ale czekałam, aż ktoś przyjdzie.
Aha.
<laughs>
Aha.
No bo jak nikogo nie ma przy mnie, a ja jestem sama, to pewnie wiem, jak to się skończy.
Super. No do tego strzelasz.
No, żeby dać wam sygnał, gdzie jest wyjście.
No elo.
Jestem sama!
No tak! <laughs> No tak!
<laughs>
Jesteś sama?
No i mi się śmieje, bo dałam sygnał głośny, że mam, że tutaj jestem.
Oho, idzie. Oho, S C P chyba twierdził, że nie możemy być sami.
Jesteś sama, A B?
To.
Jesteś sama?
Nie, to Mikulia tak powiedziała.
O, nie utopiłeś się?
Nie.
Cieszę się.
Też się cieszę.
Czekaj, muszę przeładować. O. To? Gdzie on jest?
O, światło zgasło. O, zapaliło się.
O.
Dobra, gdzie mam iść? O, strzelacie się, słyszę.
Tak.
Aj! <laughs> Trafił mnie w końcu.
Ale gdzie wy się strzelacie, to ja nie wiem.
No cóż, umarło mi się.
Tam jest, za ścianą. Ale nie wiem, gdzie dokładnie. Za rogiem? Tak coś.
Nawet śmieciu, jak to odpalasz. Wycisk spójrz na mnie, spójrz na mnie. Odpal to.
Tam strzały.
Widać nieźle, no. Kurwa, czekaj, bo kole wylałem.
Znowu Hubi!
Nie wiem, gdzie on poszedł. Musiał gdzieś tu w takim razie, ale kurde.
Słyszałam strzały niedaleko gdzieś, kurde, nie wiem gdzie nawet.
Heavy. Tam strzelić. <laughs>
No to strzel.
Strzeliłam.
O, jeszcze raz? Dobra, otwieram heavy. Słyszysz drzwi?
Tak, słyszę. Ale nie mam pojęcia, gdzie jest. On gdzieś tutaj jest, Amogo.
Jeszcze raz.
O, słychać go!
Kurwa, no gdzieś za mną jest.
Słychać go! Gdzieś jest, gdzieś tam słyszałam.
No.
Tutaj gdzieś.
Za mną jest gdzieś.
Tu jest, o, widzę cię. Tu gdzieś jest.
Za mną jest gdzieś.
Tu jest. A?
O, tutaj, no, chyba tu.
No jest tam chyba, czy nie? Czy to jest taki on adres?
Zajebiście, chuj.
Nie, jest tam.
Dobra, ja, ja będę, ja, odsuńcie się, ja sprawdzę.
Jest tu ten spoceniec?
On poszedł. O!
O kurde.
Jak on mnie zabił? Jak nawet nie widziałam.
Surface containment zone decontamination in thirty seconds.
Co jest?
All checkpoint doors have been opened.